Cześć dziewczyny, cześć chłopaki. Dzisiaj jedno z moich ukochanych letnich dań, ale fantastycznie będzie pasowało na Sylwestra. Nie narobicie się, wygląda wow, a robi się to naprawdę bardzo szybko, jest bardzo zdrowo, lekko na brzuch i przy takim daniu możecie się bawić do rana. Zapraszam na moją cudowną sałatkę z czarnego ryżu z granatem. Moi drodzy, zaczniemy od tego, że ten przepis jest takim przepisem, tak, po pierwsze sylwestrowym. Dlaczego? Dlatego, że, poczekajcie, bo się tam Lola kokosi, słychać ją. Żeby wytrzymać całą noc na imprezie sylwestrowej, to musi być przepis zdrowy, niskoglikemiczny, tak, bo jakbyśmy się najedli białego ryżu, to byśmy tylko poszli spać. A już sushi to już w ogóle. Musi być przepis smaczny, kolorowy, soczysty. Ja do niego dodam jeszcze sporo natki, ponieważ mam tutaj troszeczkę czerwonej cebulki, ale jak dużo wkroimy natki, to nie będzie czuć tej cebuli w ogóle. No, mam owoc miłości, czyli granat. Zostawiłam, zobaczcie, ten sok z niego. Jak ja robię, jak ja jakby wyciągam pestki z granatu. Otóż nie chcę teraz tego robić, bo chciałabym go zostawić, ale miażdżę w ręku ten granat i stukam sobie albo młotkiem do, jak to się mówi, tym tasakiem do mięsa, albo chochlą po prostu tym od strony brzucha. I tak te pestki wylatują, trochę mi białych skórek wylatuje, wtedy skórki wyjmuję i to jest super, bo zostaje mi sok, a ten sok mi się przyda. I teraz tak, to będzie taka bardzo szybka sałatka, no bo jeżeli idziemy do znajomych, na przykład z sałatką, albo mamy znajomych u siebie, to musi to być danie, które po pierwsze w przygotowaniu nie pachnie, no bo jakbyśmy tak sobie zaczęli gotować i te włosy i to wszystko to fe. I danie szybkie, możecie je zrobić dzień wcześniej i zabrać z sobą już gotowe zrobione. Od czego zacznę? Od tego, że uprażę sobie słonecznik i musicie ugotować czarny ryż i go schłodzić. Możecie też użyć czarnej soczewicy, ale czarna soczewica u niektórych może powodować, no są to strączki, może powodować wzdęcia, przy obcisłej sukience to może niekoniecznie, więc czarny ryż będzie bezpieczny i niskoglikemiczny. Teraz podgrzeję troszeczkę słonecznik, żeby puścił tego orzechowego aromatu. I teraz zobaczcie, jak mamy ten granat i ten sok z granatu, to do tego dodamy właśnie ryż czarny. Proporcje to takie, jakie Wam wyjdą, słuchajcie. To nie jest taki przepis, że musimy się tutaj trzymać proporcji.
Momencik. Dobrze, kurier był, słuchajcie, jeszcze przyniósł coś. I tak, mamy granat, mamy czarny ryż, słonecznik się tutaj praży. Ja już sobie pokroiłam szybciutko czerwoną cebulę. To będzie bardzo zdrowe, bardzo pyszne i szybkie do zrobienia. I świeżutkie, uwielbiam. Cebulkę tutaj troszkę domieszałam i teraz dokroję właśnie dużo natki. Ja kocham kolendrę i do tego przepisu kolendra wybitnie smakuje. Natomiast jeżeli Wy nie lubicie kolendry, to zróbcie trochę tak jak libańskie czy marokańskie tabule, czyli dużo natki, żeby tutaj było naprawdę zielono. U mnie będzie zielono z powodu kolendry, a Wy możecie wymieszać i natkę, i bazylię, jeżeli nie lubicie kolendry. Teraz ja sobie dodaję tutaj pistacje. Są tacy, którzy lubią je właśnie tym tasakiem do mięsa rozbić na drobniejsze. Ja przyznam szczerze, lubię w całości pistacje, więc ja dodaję w całości. Czekam na słonecznik. W tak zwanym międzyczasie dodam odrobinkę chili, trochę oliwy, dużo soku z cytryny. Dużo soku z cytryny. To będzie cudowna sałatka również latem. Słuchajcie, jak są upały. To jest moja ukochana sałatka na upały. O, dużo cytrynki. Tak, ja sobie tu zostawię, bo mi dwie pestki weszły. Dobra. Co dalej? Troszkę soli oczywiście. Pilnujemy słonecznika. O, już się ładnie złoty robi. On fantastycznie będzie smakował, taki lekko przyprażony. Możecie go schłodzić, on w zasadzie odda trochę tego ciepła i to się wszystko wyrówna, więc ja go dodam tak już. O! I teraz trochę pokrojonej fety. I teraz tak, możecie dodać tą fetę albo biały ser, nie musicie. Ja na przykład latem robię bez fety, robię takie naprawdę stricte roślinne danie. No ale jak mamy Sylwestra, to tak bardziej na bogato byśmy to zrobili, więc ja tą fetę dodam. Całość sobie właśnie wymieszam i wyjdzie nam tu właśnie takie trochę danie z Bliskiego Wschodu. To są takie typowe smaki właśnie kuchni, którą ja uwielbiam. Mam takiego, może nie kucharza, no oni mają, piszą Książki kulinarne Ottolenghi. Uwielbiam jego smaki. Ma naprawdę kubki smakowe takie same jak moje i to są właśnie tego rodzaju przepisy. I fajne jest to, że feta przyjmie kolor soku z granatu, więc jest lekko różowa. Ten sok z granatu miesza się z cytryną i oliwą i robi się taki swoisty winegret. No i słuchajcie, danie gotowe, do tego jakieś ładne naczynie, prościutkie. Jest bardzo zdrowo i słuchajcie, nie narobicie się przy okazji. Możecie do tego, nie wiem, zgrillować pierś już tylko z przyprawami, żeby się nie bawić w coś więcej i tyle. Wiecie, jak to u mnie. Szybko, zdrowo i smacznie. Dobra, spróbuję, jak wyszło. Trochę sobie nabałaganiłam, ale to co? Zobaczcie, jak ładnie. Pycha. Strzela fajnie granat i pistacje, słonecznik, pyszka. Kochani, uwielbiam to danie. Uwielbiam, uwielbiam. Ojejku, przepyszne jest. Ale mi się w tym, że tak powiem, ciągiem nagrywam Wam kilka dań i wszystkim się tak wspaniale, szybko i pysznie zrobiły. Słuchajcie, subskrybujcie, lajkujcie, jest sałatka, ale inaczej, jest szybko, zdrowo, pysznie. Fantastycznej zabawy, jeżeli oglądacie ten odcinek przed Sylwestrem, a jeżeli w ciągu roku, to mam nadzieję, że mamy już wiosnę i już szykujecie się na ciepłe dni z takimi daniami. Cudowności, lajkujcie, subskrybujcie, dzielcie się na tablicy moim przepisem. Całuski fantastycznego roku. Po inny przepis zapraszam Was tutaj.